Cześć, cześć wszystkim, witajcie na nowym odcinku tutaj na moim kanale. Ja mam na imię Cássio i y, jestem z Brazylii. Na dzisiejszym filmie ja reaguję na typowe polskie tradycje y, wigilijne. Ten dla mnie ten film bardzo ciekawy i więc zapraszam. Tutaj, tutaj jestem na YouTubie i oglądamy ten filmik, gdzie ta Polka wyjaśni, jak jest polskie wigili, tradycje wigilijne.
Cześć! Witajcie w odcinku świątecznym. W tej lekcji opowiem Wam o polskich tradycjach bożonarodzeniowych. Bożonarodzeniowych? Tak, bo to święto, które obchodzimy dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia, nazywa się po polsku Boże Narodzenie. Tak, tak, w Polsce świętujemy dwa dni. dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia to dni wolne od pracy.
Też mogę wam powiedzieć, że to już jest ciekawe, bo tutaj w Brazylii świętujemy jutro, jutro dzień dwadzieścia, dwadzieścia cztery grudnia i dzień dwadzieścia pięć grudnia. Nie w Polsce, który jest dzień dwadzieścia pięć grudnia, dzień dwadzieścia sześć grudnia. Teraz oglądamy więcej.
Ale tak naprawdę chyba najważniejsza jest Wigilia, czyli dwudziestego czwartego grudnia.
Tak, więc tak jak po, tak tutaj w Brazylii.
To nie jest oficjalnie dzień wolny od pracy i wiele osób pracuje. Sklepy są otwarte, ale zwykle krócej. Ludzie szybko wracają do domów, żeby przygotować kolację wigilijną, która jest bardzo ważna w całym Bożym Narodzeniu. Kolacja wigilijna jest bezmięsna. Nie jemy w Wigilię mięsa i nie pijemy alkoholu. Tak tradycyjnie. Dlaczego? Bo to jeszcze nie są święta. Wtedy jest jeszcze post, czyli czas, w którym katolicy nie powinni jeść mięsa i pić alkoholu. Bardzo wiele osób zasiada do kolacji wigilijnej około godziny siedemnastej. Dlaczego?
Bo tradycyjnie powinniśmy zacząć kolację wigilijną, kiedy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka. A zimą ciemno jest już o szesnastej. Dzieci wypatrują tej pierwszej gwiazdki, czy ona już jest na niebie, bo oczywiście chcą jak najszybciej dostać prezenty. Tak, tak, w Polsce dajemy sobie prezenty dwudziestego czwartego grudnia, ale będę jeszcze o tym mówić. Wolne nakrycie, czyli puste krzesło, puste talerze, kubek, sztućce. Dlaczego? Ponieważ w Biblii jest napisane, że zanim Jezus się urodził, to jego matka Maryja i jej mąż Józef podróżowali i szukali miejsca, w którym mogliby spać. Ale nikt nie chciał ich przyjąć. Dlatego musieli spać w stajni ze zwierzętami. I na pamiątkę tego właśnie wydarzenia zostawiamy wolne miejsce przy stole, a pod obrus, czyli pod ten materiał, który mamy na stole, wkładamy sianko. Normalnie mówimy siano. Siano to jest sucha trawa, ale na Boże Narodzenie jest sianko. Dlaczego? Bo jest go troszeczkę, tak symbolicznie. To znów ma symbolizować to, że Jezus urodził się w stajni, czy jak mówimy, w stajence i leżał na sianie. Na początku kolacji wigilijnej w każdej polskiej rodzinie jest opłatek i dzielimy się opłatkiem, albo mówimy też łamiemy się opłatkiem. Opłatek może być taki mniejszy, może być taki większy. Dobrze tego chyba nie widać, ale tu są takie rysunki, ilustracje na tych opłatkach. One są naprawdę bardzo ładne. Co robimy z opłatkiem? Podchodzimy do każdej osoby, z którą siedzimy przy stole wigilijnym I składamy sobie życzenia. Mówimy wesołych świąt, wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, żebyś był szczęśliwy, szczęśliwa każdego dnia i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Mogę wam powiedzieć, że to jest ciekawe, bo w tym roku ja dużo dostałem, ja dużo dostałem opłatek przez Polaków i w tym roku razem z rodziną będziemy świętować typową polską Wigilię tutaj w Brazylii, bo też ja jestem polskiego pochodzenia i to jest bardzo ciekawe.
Na przykład, oczywiście możemy powiedzieć coś bardzo
Więc dla mnie ta tradycja opłatek jest bardzo ciekawa, symboliczna, który będzie pierwszy raz, który ja razem z rodziną będziemy to robić i świętować. Też mogę wam powiedzieć, że e, e, o księgu też będziemy coś tutaj różne robić ciekawego, aby jak z tym polskiego pochodzenia, w ten sposób będziemy e, czuć się w Polsce i będzie to wszystko wam pokazać. Teraz tutaj mamy o tej innej polską tradycję, o północy wielu ludzi idzie do kościoła. Będziemy to widzieć, ale trochę o tym trochę już czytałem i będziemy widzieć, jak to naprawdę jest i wygląda.
Wielu ludzi idzie do kościoła. O północy już jest Boże Narodzenie, jest święto i w kościołach jest specjalna, bardzo uroczysta msza, która nazywa się pasterka. Nazywa się pasterka od słowa pasterz, bo to właśnie pasterze byli pierwszymi osobami, które zobaczyły malutkiego Jezusa.
No bardzo fajnie, bardzo ciekawa ta tradycja.
Pasterka może nawet trwać dwie godziny. Może powiecie, to już zjedliście kolację, dostaliście prezenty, to co robicie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia? Co robimy? Jemy, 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 pijemy, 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 odwiedzamy rodzinę i odwiedzamy znajomych.
To ciekawa tradycja, bo tutaj w Brazylii tradycja jest tylko w dzień dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, nie tak jak w Polsce.
Bardzo dużo ugotowaliśmy i teraz musimy to wszystko zjeść. Wtedy już można jeść mięso i można pić alkohol, więc świętujemy na całego.
Ciekawe to.
Tak wyglądają polskie święta Bożego Narodzenia.
Więc, więc dla mnie to jest bardzo ciekawe, jak, jak wam powiedziałem, tutaj w Brazylii nasza tradycja jest trochę inna. Na przykład mi, e, jedzenie. E, jem jedzenie tylko o północy, e, o północy, ale to trochę zależy od rodziny, regionu naszego kraju, też miejsca. E, zawsze jest wcześniej, nie, nie jest o północy, w dzień dwadzieścia pięć, ale tutaj w Brazylii one się stają, dzieją te, e, trochę wcześniej, w dwadzieścia jeden godzin albo coś podobnego, ale nasza tradycja trochę inna. Ale dla mnie był bardzo fajnie, ciekawe to, to wszystko widzieć. Dziękuję, życzę wesołych świąt wszystko Bożego Narodzenia i do widzenia. Pa, pa. Wesołych świąt wszystkim Polaków, Polaki i do widzenia. Pa, pa.